Jeżeli zastanawiałeś się nad kupnem Resident Evil Zero w odświeżonej wersji HD, to ten materiał jest właśnie dla Ciebie. Resident Evil Zero to taki trochę zapomniany kuzyn całej serii. Prequel, który miał nam pokazać, jak to wszystko się zaczęło. Tym razem wcielamy się w Rebecca Chambers, młodą medyczkę zespołu Bravo, która trafia na pociąg pełen zombie, które oczywiście jakimś cudem żyją i atakują ludzi. Na tym pociągu poznaje Billy'ego Coena, więźnia, który uciekł z transportu. I jak to zwykle bywa w rezydentach, ich przypadkowe spotkanie przeradza się w szaloną współpracę. Pociąg rusza sam, wykoleja się i finalnie lądują w tajnym ośrodku szkoleniowym Umbrelli. I tu właściwie zaczyna się cała gra. Fabularnie nie jest źle, to typowa historia z serii. Laboratoria, eksperymenty, trochę szaleństwa i trochę klimatu grozy. Ale są też momenty, kiedy czuję się déjà vu. Ten ośrodek szkoleniowy wygląda praktycznie jak rezydencja Spencera z pierwszej części. Korytarze, centralna sala, balkon, nawet układ pomieszczeń jest bardzo podobny. Szkoda, że Capcom nie pokusił się o coś bardziej oryginalnego. Billy też wypada trochę płasko. Niby ważna postać, ale jego przeszłość to dosłownie 30 sekund wspomnienia i koniec. A główny złoczyńca? No cóż, powiedzmy, że jest, ale raczej siedzi gdzieś tam w cieniu. Przypomina jakiegoś widza niż faktycznego przeciwnika. Nie straszy, nie goni, po prostu jest. Mimo tego wszystkiego, historia jako całość ma sens. Trzyma klimat i ładnie domyka pewne wątki, które potem eksplodują w Resident Evil 1. Resident Evil Zero wygląda jak klasyka, czyli stałe kąty kamery, prerenderowane tła, no i sterowanie tankiem. To wszystko w odświeżonej, naprawdę ładnej oprawie HD. Ale Capcom dorzucił coś nowego. System partnerów. To oznacza, że możesz przełączać się pomiędzy Rebeką i Billym jednym przyciskiem. Rebeka jest delikatna, potrafi mieszać zioła i radzić sobie z zagadkami. A Billy to typowy twardziej, ma więcej HP, dźwiga cięższe rzeczy, przepycha skrzynię czy tam rozwala potwory. Brzmi świetnie i faktycznie działa, dopóki wszystko idzie zgodnie z planem. Bo czasem zapomnisz przestawić tryb team na solo i nagle Rebeka zostaje sama w pokoju pełnym zombie, a Billy gdzieś daleko. Bywa też, że nasz partner zaczyna strzelać z twojego shotguna bez potrzeby, marnując całą amunicję, więc tak, system jest świetny, ale potrafi też napsuć krwi.
Najgorszy element całej gry to jest właśnie brak skrzyń na przedmioty. Serio. Zamiast klasycznych item boxów Capcom wymyślił, że możesz po prostu wyrzucać rzeczy na ziemię. Efekt? Główny hall staje się jednym wielkim magazynem, a ty co chwilę wracasz po pozostawiony klucz czy też naboje. Oczywiście w pewnym momencie czujesz się jak kurier Umbrelli. Cały czas bieganie tam i z powrotem. Z plusów zagadki są zrobione dobrze. Nie są banalne, ale też nie denerwują. To taki idealny środek. Parę minut myślenia i da się rozgryźć. Resident Evil Zero to jedna z trudniejszych części serii i to nie jest żart. Wrogowie potrafią solidnie dać w kość. Najgorsi z nich to takie szybkie, małpopodobne stwory, które potrafią wskoczyć ci na głowę, zanim zdążysz się obrócić. Drudzy z kolei to takie typowe zombie pijawki, które są praktycznie nieśmiertelne, jeśli nie masz oczywiście ognia. Masz mołotow, super, nie masz, to lepiej uciekaj. Do tego dochodzi mało amunicji i leczenia. Gra wymusza myślenie, oszczędzanie naboi i bieganie zamiast strzelania. To nie jest gra, którą przelecisz z palcem na spuście. Tu każde starcie ma decydujące znaczenie. Walczyć czy też uciekać. Nieraz miałem momenty, kiedy dosłownie nie miałem ani jednego naboju, a postacie na granicy śmierci. No a niestety kolejny zapis bardzo daleko. To potrafi naprawdę wkurzać, ale właśnie taki powinien być survival horror. Kiedy już przejdziesz grę, Capcom dorzuca coś ekstra. Wesker Mode, w tym trybie grasz oczywiście Weskerem i zahipnotyzowaną Rebecką, i Leech Hunter Mode. To jest taka minigra, w której zbierasz pijawki i blokujesz bronię z nieskończoną amunicją. No to klasyczny bonus od Capcomu, który faktycznie warto zagrać. Resident Evil Zero HD to nie jest najlepsza część serii, ale na pewno jedna z ciekawszych. Capcom próbował dodać coś nowego. System partnerów działa dobrze, ale brak skrzyń i mały ekwipunek skutecznie podnoszą poziom wkurzenia. Mimo tych minusów gra ma duszę klasycznego survival horroru. Czuć klimat, czuć napięcie i jest masa momentów, w których naprawdę boisz się o przetrwanie. Do tego świetna grafika, prerenderowane tła i muzyka, którą buduje klimat grozy. Wszystko to sprawia, że warto dać jej szansę. Więc jeśli lubisz klasyczne Residenty i nie boisz się trochę cierpienia z powodu ekwipunku, to Resident Evil Zero HD Remaster zdecydowanie powinieneś ograć. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.